Tym razem testujemy spalanie Fiata pięćset X w odmianie Sport z benzynowym silnikiem jeden trzy o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Tempomat ustawiłem na dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Stars daje równą dziewięćdziesiątkę. I na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi pięć litrów. Spalanie przy dziewięćdziesięciu wyniosło pięć i pół. Tym razem tempomat ustawiony mamy na sto czterdzieści trzy kilometry na godzinę, co na urządzeniu pomiarowym Q-Stars daje równą sto czterdzieści. Na obrotomierzu widzimy około trzy tysiące sto obrotów na minutę i na początku pomiaru średnie spalanie przy tej prędkości wynosi dziewięć i trzy. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy stu czterdziestu wyniosło dziesięć i trzy.